Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Dzisiaj zapraszam na kolejny materiał o gruzińskich sportowcach. Okazuje się, że ów kaukaski kraj przez miejscowych nazywany Sakartvelo jest ojczyzną dla niejednego olbrzyma. Poza budującym swoją legendę w olimpijskim podnoszeniu ciężarów Laszą Talakadze czy gruzińskim Hulku Lewanie Saginaszwili, kolejnym godnym wymienienia sportowcem gigantem jest jeden z najbardziej rozpoznawalnych sumitów na świecie, Lewan Gorgadze. Sumo, pomimo bogatej tradycji i niewątpliwej widowiskowości, nie jest popularną w naszej części świata dyscypliną. Nawet pomimo faktu, że już od drugiej połowy dwudziestego wieku w walkach sumo zaczęły zachodzić istotne przeobrażenia. Ponieważ w samej Japonii ilość fanów sumo zaczęła maleć, do grona japońskich zapaśników zawodowo uprawiających ten sport dopuszczono przedstawicieli innych nacji, którzy z czasem zaczęli odnosić niemałe sukcesy. Przykładem jest wspomniany Lewan Gorgadze, znany inaczej jako Tochinoshin Tsuyoshi. trzydziestoczteroletni olbrzym ze starożytnego miasta Mccheta w Gruzji przy wzroście równym sto dziewięćdziesiąt jeden centymetrów wnosi na ring blisko sto osiemdziesiąt kilogramów masy. W gronie rówieśników od zawsze był jednym z największych oraz najlepiej potrafił się bić. By poskromić temperament, rodzice zapisali go jako chłopca na treningi judo. A będąc nastolatkiem poszerzył repertuar technik, szkoląc się w popularnym na Kaukazie sambo. Region ten jest ewenementem w skali świata, jeśli chodzi o szkolenie we wszystkich rodzajach grapplingu. Zmiana dyscypliny na sumo to dla Lewana rok dwa tysiące pierwszy. Zdecydował się na to na fali popularności innego gruzińskiego zapaśnika w Japonii, Gugaru Masaru. Pierwsze międzynarodowe starty zaliczył w dwa tysiące trzecim roku, a w dwa tysiące czwartym Gorgadze po raz pierwszy udowodnił światu, co znaczy uczyć się grapplingu na Kaukazie, biorąc udział w amatorskich mistrzostwach świata juniorów sumo w Osace. Został tam zauważony, dzięki temu mógł przeprowadzić się do Japonii i zacząć naukę w prestiżowej stajni sumitów. Rok później przeszedł na zawodowstwo. Jeszcze bez ringowego imienia, osiemnastoletni wówczas Gruzin mógł pochwalić się wagą dobijającą do stu trzydziestu kilogramów. W dwa tysiące piątym roku w taki sposób prognozował swoją przyszłość. Wielu zapaśników w Gruzji tylko marzy o tym, by zostać profesjonalnym zapaśnikiem sumo. Wiem, że tutaj w Japonii mogę zostać znany i bogaty dzięki sumo. Powrót do Gruzji nie jest dla mnie opcją. Początki w Japonii nie były jednak dla Gorgadze łatwe. Niebieskooki nastolatek o brązowych oczach, bez żadnej znajomości języka japońskiego czy nawet angielskiego, zamieszkał między lokalsami z różnych środowisk, również marzącymi o karierze zawodowej.
Jadał w samotności, czyścił toalety i nakrywał posłania starszym zawodnikom. Do tego doszła wiadomość o śmierci babki i kalectwie ojca w wyniku wypadku samochodowego. Żeby wskoczyć na wyższy poziom, musiał też nabrać minimum dwadzieścia kilogramów masy oraz rozpocząć naukę japońskiego. W profesjonalnym sumo walczy w przybliżeniu pięciuset pięćdziesięciu zawodników w sześciu głównych dywizjach. Zaczynając od najniższej, podział wygląda następująco. Jonokuchi, gdzie walczy około osiemdziesięciu zawodników, są to najczęściej zapaśnicy bardzo młodzi, często szesnasto- czy siedemnastoletni. Następnie Jonidan z dwustu sześćdziesięcioma zawodnikami. Trzecia od końca jest Sandanme, konkuruje tam około dwustu zawodników. Makushita jest to bardzo dynamiczna i konkurencyjna dywizja, gdzie stu dwudziestu rikshi walczy o awans do dwóch następnych, uchodzących za elitarne dywizji. Yurio dwudziestu ośmiu zawodników, Makuuchi czterdziestu dwóch. Wraz z awansem do Yurio Rikishi, czyli inaczej zapaśnik sumo, dostaje nowy tytuł Sekitori. Wiąże się to z licznymi przywilejami. Są to dużo lepsze zarobki obliczane przez skomplikowany system naliczania prowizji oraz przede wszystkim regularne. Zawodnicy czterech niższych rang zarabiają bowiem jedynie poprzez wygrywanie walk. Sekitori natomiast dostają stałe wynagrodzenie. W końcu mogą też zamieszkać poza tak zwanym heya. A że media śledzą głównie najwyższe rangi, Sekitori zyskują popularność i szacunek. Tak u reszty zawodników, jak i większości japońskiego społeczeństwa. Awans na Sekitori stanowi zatem zawodowy cel wszystkich początkujących sumitów. Sekitori noszą specjalne kolorowe pasy zwane mawashi i charakterystyczne kucyki mające kształtem przypominać liść ginkgo. Zawodnicy niższych rang są dla Sekitori służącymi. Noszą ich rzeczy, wycierają ręcznikami po prysznicu czy po treningu, mają być na każde ich zawołanie. Lewan Gorgadze został Sekitori w dwa tysiące ósmym roku, wchodząc do dywizji Yurio z rekordem dwanaście trzy. Przez następne pięć lat utrzymywał się w pierwszej siedemdziesiątce sumitów świata i przez nie spadł do rangi Makushity. Pech chciał, że w jednym z turniejów w dwa tysiące trzynastym roku doznał bardzo poważnej kontuzji, mianowicie uszkodzenia więzadła krzyżowego przedniego. Kosztowało go to przerwę na trzy turnieje oraz utratę przywilejów, którymi cieszą się Sekitori. Po operacji urazu oraz trwającej blisko rok rehabilitacji zaliczył fenomenalny powrót w roku dwa tysiące czternastym.
A kilka miesięcy później, jako trzecia osoba w historii sumo od czasów wprowadzenia systemu sześcioturniejowego, zaliczył zawody z kompletem zwycięstw oraz bilansem końcowym piętnaście zero. W dwa tysiące siedemnastym roku znów uszkodził kolano. Jednak wydawać się może, że po każdym podobnym urazie Gruzin wracał silniejszy. dwa tysiące osiemnasty to zdecydowanie najlepszy rok w karierze Tsuyoshiego. Najpierw podczas wielkiego noworocznego turnieju sumo udało mu się zdobyć cesarski puchar. W całym turnieju poniósł tylko jedną porażkę i to nie z byle kim, tylko samym Yokozuną Kakuryu. Tutaj chciałbym przypomnieć, że Yokozuna to absolutnie najwyższy tytuł, jaki może zdobyć sumita. Po tych zawodach został wypromowany z rangi Maegashiry aż do Sekiwake, czyli dwa poziomy wyżej. Na zawodach z marca Gruzin pokonał wielkiego mistrza w bezpośredniej potyczce, musiał jednak uznać jego wyższość w całym turnieju. A w kolejnym turnieju wygrał z innym Yokozuną Hakuho. I chociaż skończył wówczas na drugim miejscu, to mógł pochwalić się wyśmienitym bilansem trzynastu wygranych, w tym dwunastu pod rząd i tylko dwóch porażek. Kapitalna forma gruzińskiego zawodnika została jednak doceniona, bowiem po zawodach japoński Związek Sumo oficjalnie poinformował o planach promowania Tochinoshina do rangi Ozekiego, co nastąpiło z końcem miesiąca. Po oficjalnym przyznaniu mu tytułu wygłosił krótką przemowę. Będę się stosował do nauk właściciela mojej stajni i ciężko pracował, żeby być wzorem dla innych zapaśników. Podobno samo wygłoszenie jej w języku japońskim kosztowało go kilka nieprzespanych nocy. Tochinoshin Tsuyoshi został jednym z najstarszych zawodników uzyskujących stopień Ozekiego. Wyrównał też rekord Masuyamy drugiego na zawodnika, któremu droga do tej rangi zajęła najdłużej, bo aż sześćdziesiąt turniejów. Właściciel stajni Kasugano, w której ćwiczy Gruzin, przyznał, że nie spodziewał się, że Tochinoshin zajdzie tak daleko. Tym bardziej, że poprzednia promocja do rangi Ozekiego zapaśników z jego dojo miała miejsce pięćdziesiąt sześć lat temu. Uzyskana pozycja Ozekiego oprócz wyższych zarobków dała Lewanowi między innymi prawo do korzystania ze specjalnego miejsca parkingowego przy tokijskim Ryogoku Kokugikan, a kontraktem reklamowym zainteresowała się Coca-Cola. Gorgadze znany jest z kilku powodów. Przede wszystkim są nim potworne wahania formy. Po majowych zawodach wystarczyłyby zaledwie dwa wygrane turnieje, by Lewan sam został Yokozuną. Tak się jednak nie stało i tak jak chwilę wcześniej został jednym z najstarszych Ozekich z rekordowo długą drogą do tytułu. Tak po niespełna dziewięciu miesiącach pobił rekord na najkrótsze w historii jego dzierżenie.
Tytuł stracił w maju, by w lipcu zdobyć go ponownie. Tym razem na jeszcze krócej, bo tylko do września tego samego roku. Na pewno koneserzy kojarzą go z szerokiego stosowania technik grapplerskich oraz niespotykanej siły. Najczęściej wygrywa techniką zwaną yorikiri, polegającą na wypchnięciu przeciwnika z okręgu. Jednak to, z czym fani utożsamiają Tochinoshina, to walki, w których podnosi przeciwników, chwytając za pasy mawashi i dosłownie wynosi ich poza ring. Technika ta nosi nazwę Tsuridashi, jest możliwie najbardziej wstydliwym sposobem na porażkę w sumo. To był stalowy szok, a teraz do następnego. Jednym z najlepszych sposobów na start, jakie przychodzą mi do głowy, jest wykorzystanie tych, którzy przeszli już przez ten sam proces i mogą zaoferować swoją pomoc. Dzięki temu nie musisz dochodzić do wszystkiego samemu i spędzać na tym miesiące lub lata, ale od początku dostajesz gotowe instrukcje, które nieporównywalnie przyspieszają twój rozwój. Właśnie dlatego stworzyłem encyklopedię sukcesu na YouTubie. Jest to seria filmów, w których od A do Z pokazuję wszystko, co niezbędne do zbudowania dużego kanału, spełnienia swoich ambicji, a ostatecznie przekucia tego na zysk finansowy. Pokazuję tu wszystko, czego nauczyłem się, prowadząc jeden z większych kanałów w swojej niszy. Jeżeli chcesz poznać niefiltrowaną prawdę o prowadzeniu kanału, dokładne instrukcje krok po kroku, które prowadzą do sukcesu, skorzystaj z linku, który znajduje się w opisie tego filmu.